No, witajcie, witajcie kochani. Eee, No po prostu zawrotka trochę znowu, bo zrobiłem prezentację, słuchajcie, systemu i nie, zro- nie włączyłem sobie nagrywania. Eee, I to, co chciałem tutaj dzisiaj pokazać, co chciałem tutaj dzisiaj nagrać, to jest już tutaj włączam sobie DuoLife, nowy plan kompensacyjny. Ja będę mówił dzisiaj po polsku, a tutaj yy, yy, dogramy sobie po prostu Dogramy sobie po prostu napisy. <laughs> Osóbka, która y, działa ze mną, pomaga mi tutaj właśnie tak y, social media. Dzięki Ci wielkie i wiem, że zrobisz kawał dobrej roboty, także coś pięknego. I tutaj już sobie daję zmiany w klubie DuoLife, które na ten moment są przepotężne i to, co tutaj można zrobić. I słuchajcie, zaczniemy od tego, co mnie tutaj jara najbardziej. Dlatego, że zobaczyłem, jak to wygląda, realne wyniki, jak wyglądają po prostu już w systemie. I zaczynamy od Ciebie. Discount Commission, czyli struktura rabatowa, została powiększona z dwóch poziomów do pięciu poziomów w nieskończoność, w szerokość po linii rekomendacji. Co oznacza, że jeżeli Ty zarekomendowałeś ze swojego personalnego linku, tak jak tutaj widzisz na pierwszym poziomie, e, twój personalna, twoja personalna rekomendacja, to na pierwszym poziomie masz na przykład pięć linii i ona idzie w dół i osoby, które u ciebie w teamie również rejestrują, na przykład, nie wiem, masz osobę, która jest naprawdę mocną osobą, ja tutaj w teamie mam, y, właśnie u mnie w teamie y, organizacji, którą zapoczątkowałem, pojawiły się takie osoby, które rekomendowały na przykład siedemnaście osób za jeden dzień, słuchajcie, albo na przykład dziewięć osób w miesiąc, y, albo jest na przykład osoba, y, która pozyskała dwadzieścia, chyba osiem osób w jednym miesiącu. To sobie wyobraź, że ma dwadzieścia osiem linii na pierwszym miejscu nies- nieskończoność, czyli dwadzieścia osiem linii na pierwszym poziomie i jej struktura rabatowa idzie do pięciu poziomów. E, Już Ci powiem u mnie na przykładzie.
Na przykładzie tego, co już zbudowałem, co mam, z sześciuset złotych struktura rabatowa wypłaci mi w tym miesiącu tysiąc osiemset złotych. Także dzięki wielkiej firmie DuoLife za to, co robicie. To jest ogromna zmiana, co pozwala naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo pieniędzy tutaj zarobić i kreować tą swoją wolność. I co jest niesamowite, w tej strukturze nie ma odcięć. Czyli powiedzmy, masz osobę, która przeskoczy cię w planie kariery. Powiedzmy, ty jesteś e, liderem zespołu, a pierwsza twoja linia na przykład jest dyrektorem regionalnym, to w strukturze dostaniesz punkty, natomiast z prowizji cię gdzieś odetnie, a tutaj z tej struktury rabatowej dostaniesz to wyrównanie, czy dostaniesz nawet po prostu tą strukturę. Ogrom, ogrom pieniędzy i możliwości. To jest fajne bardzo, że mi się nie nagrało tamto, nie ma przypadków, dlatego że to, co jest niesamowite, powiedzmy masz osoby na szóstym poziomie, a ktoś gdzieś w twojej strukturze do tych pięciu poziomów, tak jak widzisz na slajdzie, te puste okienka, nie zrobił, nie zrobił po prostu zamówienia. To kompe, kom, e, tak zwana aktywna kompresja podwyższy ci te osoby z zamówieniem wyżej, wyżej, wyżej. Czyli cała struktura może być jeszcze podniesiona, co spowoduje, ja kiedyś liczyłem strukturę, rabat, strukturę rabatowa, e, dzięki kompresji, no mniej więcej gdzieś, gdzieś płaci e, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent więcej. Ogrom możliwości, ogrom, ogrom pieniędzy. E, tak, tutaj mamy jeszcze strukturę, e, gdzie z każdego poziomu masz dany procent. Od team leadera aż po global prezydenta w sumie firma daje trzydzieści procent. Linia otwarta. Tak, ja chciałem tutaj jeszcze pokazać jedną taką zmianę kluczową, y, bo jest to naprawdę ogrom możliwości. Mm, czyli cała ta struktura nasza. No i to jest po prostu przepotężna sprawa, bo zostały obniżone wymogi progów punktowych na dane stanowiska. Czyli powiedzmy, jak wcześniej team leader, lider zespołu potrzebował ośmiu tysięcy punktów, teraz potrzebuje pięciu tysięcy punktów przy takich samych zarobkach. E, Młodszy kierownik zespołu z piętnastu tysięcy na dziesięć, e, executive leader, kierownik zespołu z dwudziestu pięciu na dwadzieścia, e, regionalny menadżer z pięćdziesięciu na czterdzieści, senior manager ze stu na osiemdziesiąt, mm, dyrektor regionalny z dwustu tysięcy na e, sto sześćdziesiąt, Krajowy dyrektor z czterystu na trzysta dwadzieścia, dyrektor międzynarodowy z ośmiuset na sześćset czterdzieści, dyrektor generalny z sześć tysięcy, z milion sześćset tysięcy na milion dwieście osiemdziesiąt, vice prezydent z trzech milionów na dwa przecinek cztery miliona, prezydent z sześciu na cztery przecinek osiem, global z dziesięciu milionów na osiem milionów punktów. No mistrzostwo świata, na te najwyższe najlepiej, bo dlatego, że najwięcej, najwię, na, na, największa tam jest, że tak się wyrażę, rabat, <laughs> największa jest ucięcie punktów. No i oczywiście wracając też do, do pierwszych, yy, lider grupy został na tysiąc pięćset punktów, junior team leader, on tu ma trzy tysiące punktów, a nie pamiętam wcześniej, ile miał. Chyba miał pięć tysięcy. Naprawdę nie pamiętam. cztery albo pięć tysięcy. Natomiast najfajniejsze jest to, że największe zmiany zawsze są właśnie w firmie dawane dla nas właśnie w tych najniższych pozycjach. To jest super, żebyśmy po prostu jak najszybciej zarabiali pieniądze i partnerzy nasi, którzy do nas dołączają. I tutaj jest pięć i pół procent bonus tak zwany udziałowy w obrocie globalnym firmy, gdzie masz stały takie pięć i pół procent na każdej pozycji, jakiej jesteś. Natomiast jeżeli na przykład pozyskasz powiedzmy dziewięć osób w danym miesiącu, dostaniesz pięć takich udziałów. Nie? Czyli to jest, to jest dodatkowy taki udział. Yy, coś pięknego. A pozyskaj jedną dodatkową, to dostaniesz jeden dodatkowy udział. Auta. Auta są genialne, od czterdziestu tysięcy punktów. Auto jest po prostu na wynajem. Mm, czyli po prostu przez półtora, dwa lata bawisz się autem, utrzymując po prostu obroty, yy, albo podwyższając i po prostu potem możesz gdzieś yy, wymienić sobie to autko. I aktywna rekomendacja, co jest niesamowite, że do piętnastego stycznia mamy coś takiego jak jeszcze aktywna rekomendacja, czyli jak pozyskujesz nowe osoby, w zależności jakie robią punkty, tak dostajesz dodatkowe P P, czyli Premium Points, czyli w Polsce to powiedzmy sto pięćdziesiąt P P to będzie sto pięćdziesiąt złotych, w euro to będzie powiedzmy sto pięćdziesiąt razy zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli powiedzmy jakieś, no nie wiem, musiałbym na szybko policzyć przez cztery, no to jakieś ponad powiedzmy trzydzieści, trzydzieści euro. Także mnóstwo, mnóstwo pieniędzy i no i po prostu zaangażowania yy, ze strony firmy, żeby po prostu coś takiego dla nas wybudować. Co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć z takich kluczowych dla mnie rzeczy, które no, dla mnie są po prostu top of the top, no to chyba wróćmy do tej struktury rabatowej, bo to będzie przyciągać naprawdę mocnych ludzi i ludzi, którzy potrafią rekomendować i ludzi, którzy potrafią uczyć, jak rekomendować. Także tutaj mistrzem świata w tym jest akurat moja mama, która jest na stanowisku menadżera regionalnego.
gdzie ona powiedzmy zrobiła yy, na przykład regularnie, przepraszam, regularnie robi od trzech do pięciu, siedmiu rejestracji miesięcznie i to wszystko będzie trafiać na jej pierwszy poziom. Także yy, no coś pięknego. Yy, Z mojej strony na temat, na teraz to wszystko z tej prezentacji, a chciałem jeszcze tutaj udostępnić prezentację. Yy, Chyba nie, chyba jej już nie mam. Także to będzie takie, yy, taki slajdzik, jeżeli chodzi o to, yy, jak, co mnie jara, jeżeli chodzi o plan marketingowy i jak DuoLife płaci, yy, jaka to jest niesamowita możliwość. Dzięki wielkie i w kontakcie.